Lucyna Siemińska. Scenariusz. Czyta Bogdan Dmowski. Zawsze pozostanie nam peron czwarty z drewnianą ławką, wciśniętą między latarnię i dworcowy zegar. Wskazówki dokładnie odmierzają chwilę. Stąd roztacza się rozległy widok na rozjazdy, panoramę torowisk z kępami traw gdzieś pomiędzy. Podobno jesień sprzyja pożegnaniom, zwłaszcza tu na stacji, tak odległej od Casablanki. Inny czas, inne miejsce. Gęstnieje mgła nad kawą z termosu. Nie jesteśmy jak Rick und Ilza. Nie musimy grać do końca swoich ról.